Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Mm. Lol, co to jest? A! Co to mnie walnęło? Skajęzyk czy co? Nieważne. Eee, jak pewnie usłyszeliście, słyszycie w tle... Mm, no, proszę nie ramuj. Uuu, poleciał. Eee, pewnie słyszycie w tle, jest inna muzyka, gdyż e, chcę wam pokazać jedną rzecz przy okazji. Ale to tylko, tylko króciutki odcinek. Taka króciutka melodia, w ten sposób to powiem. O, już więcej. Aha, i mam nagrane jeszcze yy, do Heroesów czołówkę bez intra. O, gdyż i znaczy tak, ale tutaj się was jeszcze zapytam w odcinku. Czy chcecie, żeby się pojawiały raz na jakiś czas odcinki, takie vlogi samochodowe? Że ja się sam siebie nagrywam w samochodzie, no. No, co za... Już to jest foto, nie skręca w ogóle. Aha, i ten odcinek jest krótki. Krótki! A co nam nie dał magnes na ulicy, tego to ja nie wiem. Och, och. Och. Okej. Zonda F, akceptuj zmiany samochodu. A, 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 a. Czekajcie, czy ja mam jakiś podarunek, czy nie za bardzo? Yy, car dealer. Hmm. Dobra. Eee, podarki. Aha, nie ma podarków. Okej. Czekajcie, może będę miał jeszcze gdzie indziej. E, tu chyba. Warsztat umiejętności. Inwentarz. O cholera.
Kurde. To chcę sobie zmontować. Ehm, dobra. I to mogę sobie zapisać. Ok, zmieniamy samochód. Tak, nie to. Wstecz. Zobaczycie za chwilę. Dokładnie. Kupiłem sobie McLarena F jeden Elite. Lol. Nie chcę drogu. Jo, join. Jo, joinuj się. A i ten odcinek będzie krótki, tak więc... To jest S K? C dwadzieścia. Ten ma więcej. Aventador. Okej. Dobra, jak ten ma... Ojej, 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 ojej. Lipa. Tylko coś mi się Need for Speed, Need for Speed przez chwilę zwiesił. Uuuuhuhuhuhu. Rzadko mi wychodzi perfect start, więc... To jest event klasowy, czy co? No, Zonda. Albo F K. Nie ramuj mnie. F K, powiedziałem nie ramuj. Zonda F. W zasadzie Zonda a F K to jest to samo. No, ale nieważne. U. U. No. Nie pieprzej. Lol. No, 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 przeskakują. Ej, nic nie widzę. Aha, ten, nie wiem czy mówiłem, ale ten odcinek będzie krótszy. Z jednego powodu. Gdyż e, ja chcę jeszcze jedną rzecz zrobić e, na kompie poza poza nagraniem Need for Speeda. No nie ramuj głąbie.
No baranie jeden. Kretyn nie umie grać. Ja nie umiem przegrywać. Ja już się do tego przyzwyczaiłem, gdyż na odcinku zawsze lamię. No i jakoś tak wyszło. No i się wkurzył i wyszedł. Przez to, że nie, nie dojedzie do mety. Jako pierwszy. Tylko żeby dojechał jako ostatni. To jest gdzieś inne doprawdy. Uuu. A się wywaliłem w drzewo. Okej. Jedziemy dalej. Ja bym sobie tak by the way, to ja bym sobie obejrzał teraz e, Szybkich i Wściekłych. Siódmą część. Nie wiem dlaczego, ale tak mnie coś po prostu naszło. Więc... Więc tak. Oj, nie wiem, czy zdążę. O, o. Ja jed... Je... Dojechałem. Ten ramował głupek jeden. Aventador. Jakby nie ramował, to by było ok. To nie był chyba crossowy event. Który jeszcze za jakieś trzy minuty niestety skończymy odcinek, także to będzie naprawdę krótki. Eee, dobra, pojedziemy sobie jeszcze Main Street. Gdzie jest Main Street? Jest Main Street. Ne, Multiplayer. Dobra. Do piętnastu sekund czekamy. No dobra, już jest, było piętnaście sekund. Join. Aha, muszę to zamknąć. Join. Tak, gra dałem na single playera, gdyż ten odcinek, tak jak już wam wspomniałem, za dwie minuty niecałe muszę kończyć. Urgh. Jeszcze mnie wywaliło z zawodów, no epic. Dzięki Need for Speed, dzięki.
Dobra, dwa, jeden. No i perfect start mi nie wyszedł. Zajebiście. Znaczy... Ha, i teraz mi się przypomniało jeszcze. Jeżeli chcecie się ze mną e, spotkać, czy jakieś, czy pogadać po prostu, mm, to napiszcie to po prostu w komentarzu, że chcecie i ja mogę spróbować coś wykminić. Więc... Dobra. Eee. Aha. Teraz jest jeszcze jedna prośba do was. Napiszcie mi, czy mam nagrywać... Yy... Znaczy może tak. Nie czy mam nagrywać. Yy... Jak można zmienić yy... język Need for Speed'a, to znaczy z angielskiego, który mam teraz, na polski. Tylko że się nie da, to wtedy też to napiszcie. Na przykład J T K, czy Skorpion, czy... Ee, czy, drew, czy drewniany człowiek. What? Dobra. Więc tak, yy, w tym odcinku z Need for Speed'a to by było... What the fuck. To by było na tyle. Więc jak się wam odcinek spodobał... O cholera, półtora tysiąca. Jak się wam odcinek podobał, dajcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz, żeby było fajnie, bo ja wszystkie komentarze czytam. Więc, więc na pewno wszystkie komentarze czytam, jeżeli są jakiekolwiek. Tak więc... Mm, żegnam się z wami moim nowym nabytkiem z Need for Speed'a. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, znaczy komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!